Kropla kawy spłynęła po mojej dłoni, ale nie czułam gorąca. Czułam tylko lód rozlewający się od serca po koniuszki palców. Czas zamarł. Poranna krzątanina w kuchni, odgłos tostera, bulgotanie ekspresu, daleki szum samochodów za oknem. Wszystko to zniknęło, zastąpione przez ogłuszającą ciszę w mojej głowie. Na stole, obok nietkniętego rogalika, leżał jego telefon. Ekran rozbłysnął nienaturalnym, trupim światłem, a na nim pojawiło się jedno słowo, jedno imię, które nie miało prawa tam być. Sylwia, a obok serduszko, czerwone, pulsujące, jak krwawiąca rana w moim idealnie poukładanym świecie. Nie było pytania, nie było wątpliwości. W tamtej sekundzie zrozumiałam, że dom, który budowałam przez 15 lat, był tylko scenografią. Kurtyna właśnie opadła, a ja stałam pośrodku pustej sceny, zdając sobie sprawę, że grałam w sztuce, której scenariusza nigdy nie znałam. Poznaliśmy się z Piotrem na studiach. Ja studiowałam architekturę, pełna marzeń o projektowaniu przestrzeni, które zmieniają życie ludzi. On ekonomię, z głową pełną liczb i ambicji. Nasza miłość była jak dobrze zaprojektowany budynek, solidne fundamenty, przemyślana konstrukcja. Przynajmniej tak mi się wydawało. Kiedy dostał pierwszą poważną propozycję pracy w innym mieście, nie wahałam się ani chwili. Spakowałam swoje szkicowniki, odłożyłam na później marzenie o własnej pracowni i pojechałam z nim. Najpierw ty się ustawisz, kochanie, potem przyjdzie czas na mnie, mówiłam, głaszcząc go po włosach, gdy wracał zmęczony po 12 godzinach w biurze. A potem urodził się Bartek. Mój świat skurczył się do rytmu jego oddechu, do zapachu oliwki i mleka. Moje projekty leżały w teczce na dnie szafy, pokrywając się kurzem, podczas gdy ja budowałam fortecę z klocków i projektowałam trasy spacerów tak, by ominąć najbardziej ruchliwe ulice. Piotr awansował. Zmienialiśmy mieszkania na coraz większe, samochody na coraz nowsze. W końcu kupiliśmy działkę pod miastem. Magda, to twoja szansa, powiedział. Zaprojektuj nasz dom, ten wymarzony. I zrobiłam to. Każdy centymetr tego domu był mój. Każdy kąt, pod którym padało światło, każda linia ściany, każde drzewo w ogrodzie. Włożyłam w te mury całą swoją niespełnioną pasję, całą miłość, całą siebie. Kiedy jego rodzina przyjeżdżała w odwiedziny, pękałam z dumy. Słyszałam, jak jego matka mówiła do sąsiadki: Piotruś tak wspaniale sobie radzi, taki dom postawił. Nigdy nie poprawiałam. Uśmiechałam się tylko, dolewając jej herbaty do filiżanki, czując ukłucie, którego nie potrafiłam nazwać. Byłam dyrektorem generalnym naszego życia domowego. Logistyka, zakupy, szkoła Bartka, organizacja świąt, dbanie o to, by Piotr miał zawsze wyprasowaną koszulę i spokój do pracy.
Byłam cieniem, z którego on czerpał siłę, by świecić. A ja wierzyłam, że jego blask jest naszym wspólnym sukcesem. Nie widziałam, że stojąc za nim, sama znikam. Poświęciłam karierę, przyjaźnie, które osłabły przez brak czasu, a nawet drobne przyjemności. Wszystko dla projektu o nazwie Nasza Rodzina. Byłam z tego dumna. Byłam głupia. Zmiana nie nastąpiła z dnia na dzień. Była jak powolne, metodyczne zatruwanie atmosfery. Zaczęło się od jego telefonu, który stał się przedłużeniem dłoni. Kiedyś rzucał go byle gdzie, teraz kładł go ekranem do dołu. Coraz częściej pojawiały się pilne spotkania po godzinach i wyjazdy integracyjne, na które partnerzy nie byli zaproszeni, bo to nudne, firmowe sprawy. Pamiętam wakacje 2 lata temu. Pojechaliśmy na Mazury do luksusowego hotelu, który on wybrał. Chciałam popływać kajakiem, pójść na długi spacer po lesie, ale Piotr większość czasu spędzał na tarasie z telefonem w ręku, uśmiechając się do ekranu. Kto pisze? Zapytałam kiedyś, próbując nadać głosowi lekki, żartobliwy ton. A, z pracy. Nowy projekt, wiesz, jaka jest dynamika, rzucił, nie odrywając wzroku. Wieczorem przy kolacji z jego siostrą i szwagrem, którzy do nas dołączyli, poczułam się jak eksponat. Piotr opowiadał o swoich sukcesach, o nowym aucie, które planuje kupić. Jego siostra Justyna spojrzała na mnie i z fałszywą troską zapytała: a ty, Madziu, nie nudzisz się tak w tym domu? Może jakiś kursik byś sobie zrobiła? Garncarstwa albo coś? Poczułam, jak krew napływa mi do twarzy. Piotr tylko się zaśmiał. Magda ma swój wielki projekt, dom. Jest w tym najlepsza, powiedział, ale brzmiało to jak nagroda pocieszenia. Innym razem, na urodzinach jego ojca, cała rodzina dyskutowała o polityce i inwestycjach. Próbowałam włączyć się do rozmowy, dodając coś o nowym, kontrowersyjnym planie zagospodarowania przestrzennego w naszej okolicy. Piotr położył mi rękę na ramieniu i powiedział głośno, żeby wszyscy słyszeli: kochanie, zostawmy te nudne tematy. Opowiedz lepiej cioci, jak robisz ten swój sernik, bo jest genialny. Wszyscy się zaśmiali. A ja poczułam się, jakby sprowadził mnie do roli kucharki. Zaczęłam być niewidzialna. Moje zdanie przestawało mieć znaczenie. Moje potrzeby były spychane na koniec listy. Kiedy prosiłam o pomoc w czymś domowym, mówił, żebym nie zawracała mu głowy drobiazgami, bo on ma poważne sprawy na głowie. Te drobiazgi były moim całym życiem. On był dyrektorem, a ja stałam się częścią personelu pomocniczego w jego korporacji o nazwie Życie. Najgorsze było to subtelne wykluczenie. Planował weekendowy wyjazd z chłopakami, nie pytając mnie o zdanie. Podejmował decyzje finansowe, informując mnie o nich po fakcie. Byłam ostatnią osobą, która się dowiadywała. Czułam się jak mebel, piękny, użyteczny, idealnie dopasowany do wnętrza, które sama zaprojektowałam, ale wciąż tylko mebel. Poranek, w którym zobaczyłam to imię, zaczął się jak każdy inny.
Zapach świeżo mielonej kawy, słońce wpadające przez wielkie okno w kuchni, okno, którego umiejscowienie planowałam miesiącami, by właśnie tak witało nas każdego dnia. Piotr, jak zwykle w pośpiechu. Pocałunek w przelocie, rzucony w policzek, pachnący drogą wodą kolońską i stresem. Będę późno, nie czekaj z kolacją, rzucił już przy drzwiach. Chwilę później usłyszałam pisk opon. Wróciłam do kuchni, by w spokoju dokończyć kawę. I wtedy go zobaczyłam. Telefon. Leżał na dębowym blacie, który sama olejowałam, by wydobyć piękno słojów. Czarny, lśniący prostokąt, pulsujący cichą groźbą. Zignorowałabym go, naprawdę. Ale wtedy ekran się podświetlił. Sylwia, wczoraj było cudownie. Nie mogę się doczekać powtórki. Uważaj na siebie. Słowa rozlały się po ekranie jak trucizna. Sylwia, serduszko, cudownie, powtórka. Każde słowo było gwoździem wbijanym w trumnę mojego życia. Nie czułam furii, nie czułam krzyku, który utknął mi w gardle. Poczułam coś znacznie gorszego. Absolutną, krystaliczną jasność. Wszystkie te późne powroty, te wyjazdy, ten telefon przyklejony do ręki, te protekcjonalne uśmiechy, wszystko ułożyło się w spójną, ohydną całość. To nie była zdrada, to była anihilacja, zniszczenie wszystkiego, w co wierzyłam. Zrozumiałam, że mężczyzna, dla którego poświęciłam swoje marzenia, zbudował sobie drugie życie, korzystając z komfortu i spokoju, które ja mu zapewniałam. Nasz dom nie był twierdzą, był hotelem, a ja byłam jego menedżerką. Stałam w tej kuchni, w sercu domu, który stworzyłam, i czułam się jak intruz. Każdy przedmiot, każdy mebel, każda ściana krzyczała do mnie kłamstwem. To nie był moment porzucenia w sensie fizycznym. On jeszcze nie odszedł, ale w tamtej chwili to ja porzuciłam jego. Porzuciłam iluzję, w której żyłam. Decyzja zapadła w ciszy, bez jednego słowa. Była zimna, ostra i ostateczna. Koniec. Wiedziałam, co muszę zrobić. Nie dla zemsty, dla ocalenia tego, co jeszcze ze mnie zostało. Po spakowaniu dwóch walizek i opuszczeniu domu, który jeszcze wczoraj nazywałam swoim, pojechałam bez celu przed siebie. Wylądowałam w małym pensjonacie nad jeziorem, 100 kilometrów od wszystkiego, co znałam. Pokój pachniał starym drewnem i krochmalem. Przez 2 dni patrzyłam w sufit, odtwarzając w głowie tę jedną scenę przy śniadaniu. Trzeciego dnia zmusiłam się, by wyjść. Usiadłam w jedynej kawiarni w miasteczku, zamówiłam herbatę, której nawet nie tknęłam. Musiałam wyglądać jak wrak człowieka, bo po chwili dosiadła się do mnie starsza pani, o łagodnych oczach i dłoniach pooranych zmarszczkami, jak mapa życia. Zła pogoda w sercu, co dziecko? Zapytała cicho, stawiając przede mną talerzyk z kawałkiem szarlotki. Proszę, na koszt firmy. Jestem Helena, właścicielka. Coś we mnie pękło. Opowiedziałam jej wszystko. O domu, o marzeniach schowanych do szuflady, o telefonie, o imieniu z serduszkiem. Słuchała w milczeniu, kiwając głową ze zrozumieniem, które nie miało w sobie litości, tylko mądrą akceptację.
Gdy skończyłam, wzięła moją dłoń w swoje ciepłe papierowe ręce. Wiesz, zaczęła, mój mąż też kiedyś zasadził drzewo w cudzym ogrodzie. Myślałam, że świat mi się zawalił, ale potem zrozumiałam, że przez lata tak bardzo dbałam o nasz wspólny ogród, że zapomniałam, iż sama jestem osobnym, pięknym drzewem, które też potrzebuje słońca i wody. Czasem trzeba pozwolić, by stara gałąź uschła, żeby wyrosły nowe. Mówiła dalej, opowiadając o tym, jak po jego odejściu otworzyła tę małą kawiarnię, jak nauczyła się piec ciasta z przepisów swojej babci, jak odnalazła radość w rozmowach z ludźmi i w obserwowaniu zmieniających się pór roku nad jeziorem. Nie jesteś zniszczona, powiedziała na koniec, patrząc mi prosto w oczy. Jesteś tylko na chwilę schowana za chmurami, ale słońce w tobie nie zgasło. Musisz tylko dać mu powód, by znowu zaświeciło. To spotkanie było jak balsam. Po raz pierwszy od lat ktoś zobaczył we mnie nie żonę Piotra, nie mamę Bartka, nie panią domu, ale po prostu kobietę. Kobietę, która ma prawo do własnego słońca. Ta prosta rozmowa przy kawałku szarlotki dała mi więcej siły niż lata fałszywych komplementów. Wróciłam do pensjonatu i po raz pierwszy od 3 dni zasnęłam spokojnie. Wiedziałam, że to nie koniec mojej historii. To był początek nowego rozdziału, którego autorką będę już tylko ja. Następnego ranka, z umysłem czystym jak powietrze po burzy, przypomniałam sobie coś, co zepchnęłam na dno świadomości. Działka, na której stał nasz dom, nie była nasza, była moja. Dostałam ją w darowiźnie od moich rodziców, na kilka lat przed ślubem. Akt notarialny leżał w mojej starej teczce razem z dyplomem architekta. Znalazłam w internecie numer do polecanej kancelarii prawnej w Warszawie. Głos w słuchawce był spokojny i profesjonalny. Mecenas Adamski, słucham. Przez pół godziny, z rosnącą determinacją, opowiadałam mu historię ostatnich 15 lat. O moim wkładzie w postaci gruntu, o projekcie domu, który był moją pracą dyplomową, o fakturach za materiały budowlane, które w dużej części opłaciłam z pieniędzy ze sprzedaży mieszkania po babci. Mówiłam o latach nieodpłatnej pracy jako menedżerka domu, co pozwoliło mojemu mężowi na pełne skupienie się na karierze i pomnażaniu jego dochodów. Po drugiej stronie zapadła cisza. Już myślałam, że połączenie zostało przerwane, gdy mecenas odezwał się ponownie. Jego głos był inny, pełen skupienia i podziwu. Pani Magdaleno, zaczął powoli, sytuacja jest o wiele jaśniejsza niż mogłoby się wydawać. Grunt, jako pani majątek osobisty nabyty przed ślubem, bezwzględnie należy do pani. Dom wzniesiony na tym gruncie w trakcie trwania wspólności majątkowej jest nakładem na pani majątek osobisty. Oczywiście pani mąż ma prawo do zwrotu połowy wartości poniesionych nakładów, ale... Tu zrobił pauzę. Możemy to skompensować z pani roszczeniami z tytułu nierównego udziału w budowaniu majątku wspólnego.
A co najważniejsze, z prawnego punktu widzenia to pani jest właścicielką całej nieruchomości. On jest tam tylko gościem. Gościem, powtórzyłam szeptem. To słowo uderzyło mnie z siłą objawienia. On był gościem w moim domu, w domu, który zbudowałam. Co to oznacza w praktyce? Zapytałam, czując, jak w moim ciele strach ustępuje miejsca zimnej, twardej sile. W praktyce oznacza to, że może pani wezwać go do opuszczenia lokalu w trybie natychmiastowym. On nie ma żadnego tytułu prawnego do przebywania w pani domu bez pani zgody, a pani właśnie tę zgodę cofnęła. Wzięłam głęboki oddech. To nie była już kwestia zemsty. To była kwestia sprawiedliwości, odzyskania kontroli. Piotr przez lata traktował mnie jak element wyposażenia wnętrz. Teraz miał się dowiedzieć, że ten element był tak naprawdę fundamentem, na którym stał. I że ten fundament właśnie postanowił się usunąć. Proszę przygotować pismo, panie mecenasie, powiedziałam, a mój głos był mocny i pewny, jakiego nie słyszałam u siebie od lat. Chcę odzyskać swój dom i swoje życie. Nie było mnie przy tym, gdy Piotr otrzymał pismo z kancelarii, ale potrafię to sobie wyobrazić. Wraca zmęczony po cudownym dniu z Sylwią, wchodzi do chłodnego, pustego domu, w którym nikt na niego nie czeka z kolacją. Na stole, w tym samym miejscu, gdzie zostawił telefon, leży elegancka, biała koperta. Myśli pewnie, że to kolejna prośba o datek na cele charytatywne. A potem czyta. Informacje o tym, co działo się później, docierały do mnie strzępkami, głównie od mojej przyjaciółki Kasi, która miała wspólnych znajomych z siostrą Piotra. Podobno wpadł w furię. Dzwonił do mnie setki razy. Nagrywał się na pocztę, przechodząc od gróźb, przez błagania, po histeryczny płacz. Nie odsłuchałam ani jednej wiadomości. Jego siostra Justyna zadzwoniła do Kasi, by dowiedzieć się, co ta wariatka Magda sobie wyobraża. Opowiadała, że Piotr musiał się w pośpiechu wynieść. Gdzie? Oczywiście do Sylwii. Okazało się, że jej luksusowy apartament z Instagrama to w rzeczywistości wynajmowana kawalerka na strzeżonym osiedlu, gdzie ściany są z kartonu, a sąsiedzi słyszą każdy głośniejszy oddech. Wizja wspólnego, romantycznego gniazdka zderzyła się z rzeczywistością. Zamiast porannej kawy na tarasie z widokiem na ogród, który pielęgnowałam, mieli widok na parking i siebie nawzajem, stłoczonych na 30 metrach kwadratowych. Piotr, przyzwyczajony do przestrzeni, do gabinetu, do absolutnego porządku i obsługi na najwyższym poziomie, zaczął się dusić. Sylwia, przyzwyczajona do mężczyzny, który zabierał ją do drogich restauracji i kupował prezenty, nagle musiała zmierzyć się z jego stertą brudnych ubrań i irytacją, że kawa nie jest wystarczająco gorzka. Najbardziej satysfakcjonująca była relacja Kasi z rozmowy z Justyną. Wiesz, on teraz ciągle do mnie dzwoni, narzeka.
Żaliła się siostra Piotra, że Sylwia nie umie gotować, że wszędzie są jej ciuchy, że nie ma gdzie trzymać swoich rzeczy. Musiałam mu nawet pożyczyć pieniądze na kaucję za mieszkanie, bo okazało się, że wszystkie oszczędności trzymał na wspólnym koncie, do którego Magda zablokowała mu dostęp. Słuchałam tego, siedząc w kawiarni pani Heleny, i nie czułam radości. Czułam spokój, jakbym oglądała film o kimś obcym. Oni zniszczyli swój idealny obrazek, nie ja. Okazało się, że ich wielka miłość była wspaniała tylko wtedy, gdy sponsorował ją mój czas, moja praca i mój dom. Kiedy zabrakło scenografii, aktorzy nie potrafili grać. Wróciłam do swojego domu po 2 tygodniach. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było wynajęcie firmy, która zabrała wszystkie rzeczy Piotra. Ubrania, gadżety, pamiątki z jego wyjazdów integracyjnych. Patrzyłam, jak wynoszą w kartonach 15 lat mojego życia. Nie czułam żalu, czułam ulgę. Potem zaczęłam odzyskiwać przestrzeń dla siebie. Sypialnię, w której spaliśmy razem, przemalowałam na jasny, świetlisty błękit. Kupiłam nową pościel z egipskiej bawełny, o której zawsze marzyłam. Jego gabinet, pełen ciężkich dębowych mebli, stał się moją pracownią. Wstawiłam tam ogromny stół kreślarski, ustawiłam oświetlenie, a na ścianach powiesiłam swoje stare szkice. Wyglądały jak dawno zaginieni przyjaciele. Zapisałam się na intensywny kurs włoskiego. Zawsze chciałam zwiedzić Toskanię, ale Piotr wolał bardziej dynamiczne kierunki. Odkurzyłam stary aparat fotograficzny i zaczęłam na nowo uczyć się patrzeć na świat. Nie przez pryzmat tego, co spodobałoby się jemu, ale przez pryzmat tego, co porusza mnie. Fotografowałam architekturę starych kamienic, grę światła na liściach w moim ogrodzie, zmarszczki na twarzy pani Heleny, którą regularnie odwiedzałam. Odnowiłam stare przyjaźnie. Zadzwoniłam do Kasi, do Izy, do dziewczyn, z którymi straciłam kontakt, bo nie miałam czasu. Spotykałyśmy się na winie, na długich spacerach, w kinie. Okazało się, że nie muszę opowiadać o serniku, by być interesującą rozmówczynią. Mogłam dyskutować o filmach, o polityce, o moich planach na założenie małego biura projektowego. Zaczęłam przyjmować małe zlecenia, najpierw od znajomych, potem z polecenia. Projekt aranżacji wnętrza, adaptacja poddasza. Pieniądze nie były duże, ale uczucie satysfakcji, gdy widziałam, jak moje pomysły materializują się, było bezcenne. Po raz pierwszy od 15 lat czułam, że oddycham pełną piersią. Dom, który kiedyś był symbolem mojego poświęcenia, stał się symbolem mojej wolności. Każdy poranek, gdy budziłam się w błękitnej sypialni, a słońce wpadało przez moje okno, był cichym manifestem. Już nie byłam dyrektorem cudzego życia. Byłam architektem własnego, I budowałam je dokładnie tak, jak chciałam. Minął prawie rok. Rok ciszy ze strony tamtej rodziny. Czasem tylko docierały do mnie jakieś plotki coraz bardziej żałosne. Ale pewnego wieczoru, gdy siedziałam w swojej pracowni, przeglądając zdjęcia z ostatniego weekendu w Krakowie, mój telefon zawibrował. Wiadomość na komunikatorze. Od Bartka. Moje serce na chwilę zamarło. Przez ten cały czas nasz kontakt był sporadyczny i bardzo formalny. Wiedziałam, że jest rozdarty, że kocha ojca, ale widzi, co się stało. Nigdy go nie naciskałam. Czekałam. Otworzyłam wiadomość, spodziewając się prośby o pieniądze albo jakiejś niezręcznej próby mediacji. Ale to, co przeczytałam, sprawiło, że łzy napłynęły mi do oczu. Cześć, mamo, wiem, że długo się nie odzywałem tak naprawdę. Przepraszam, musiałem sobie to wszystko poukładać w głowie. Chyba dopiero teraz zaczynam rozumieć. Przez całe życie myślałem, że macie idealny dom, że tata jest superbohaterem, który wszystko załatwia, a ty jesteś od tego, żeby ten dom był piękny i spokojny. To on był na pierwszym planie, zawsze, a ty byłaś tłem. Byłem u niego kilka razy w tym nowym mieszkaniu. Mamo, tam jest strasznie. Nie chodzi o to, że jest małe. Chodzi o atmosferę. On jest ciągle zły, sfrustrowany. Ta jego nowa partnerka patrzy na niego jak na chodzący bankomat, który się zepsuł. On nie potrafi sam zrobić sobie herbaty, nie wie, gdzie się płaci rachunki. Jest jak duże, bezradne dziecko. I wtedy zrozumiałem. To nie on był siłą tego domu. To ty nią byłaś. Ty byłaś słońcem, a on tylko się w twoim blasku ogrzewał, mówiąc wszystkim, że to jego własne ciepło. Przepraszam, że byłem ślepy. Przepraszam, że nie widziałem, ile nas to wszystko kosztowało. Ciebie. Widziałem twoje zdjęcia na Instagramie. Widziałem twoje projekty. Wyglądasz inaczej. Wyglądasz jak ty. Jak ta Magda, którą pamiętam z opowieści babci. Ta, która chciała budować domy. Nie wiem, czy mi wybaczysz, że tak długo byłem po jego stronie, ale chciałbym cię zobaczyć. Nie jako syna twojego byłego męża, ale jako twój syn. Tylko ty i ja. Możemy pójść na pizzę? Jak kiedyś. Bartek. Czytałam tę wiadomość w kółko, a łzy płynęły mi po policzkach. To nie były łzy smutku. To były łzy oczyszczenia. Mój syn mnie zobaczył. Naprawdę mnie zobaczył. Po raz pierwszy. Zanim odpisałam Bartkowi, pozwoliłam sobie na całą noc przemyśleń. Usiadłam w fotelu w salonie z kieliszkiem wina w dłoni i patrzyłam w ciemny ogród. Wiadomość od syna była jak brakujący element układanki. Potwierdzenie, że moja decyzja nie była aktem egoizmu, ale aktem samoocalenia, który teraz, z perspektywy czasu, stawał się zrozumiały nawet dla niego. Moja odpowiedź nie mogła być ani oskarżycielska, ani wylewnie sentymentalna. Musiała być prawdziwa. Musiała wyznaczać nowe granice, opierając się na miłości, ale i na szacunku do samej siebie. Następnego dnia rano napisałam: Cześć, synku.
Dziękuję za twoją wiadomość. Znaczy dla mnie więcej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Przeczytałam ją wiele razy. Nie musisz mnie za nic przepraszać. Byłeś dzieckiem, a potem młodym mężczyzną, który widział świat takim, jakim mu go pokazywano. Nie mam do ciebie żalu. Cieszę się, że teraz patrzysz na świat własnymi oczami. To najważniejsza umiejętność, jaką możesz w życiu posiąść. Masz rację, jestem teraz inna. A może po prostu jestem wreszcie sobą. Tą Magdą, która na długo zasnęła, ale na szczęście się obudziła. I tak, chciałabym budować domy. I właśnie zaczynam. Pizza brzmi wspaniale. Pod jednym warunkiem. To będzie nasz czas. Bez rozmów o twoim ojcu, o przeszłości, o tym, co było. Porozmawiajmy o tobie, o twoich studiach, o twoich marzeniach i o moich. Poznajmy się na nowo. Co ty na to? Czekam na propozycję terminu. Ściskam, mama. Wysłałam wiadomość i poczułam głęboki, przenikający spokój. To było zamknięcie. Nie poprzez trzaśnięcie drzwiami, ale poprzez otwarcie nowych, na własnych warunkach. Uświadomiłam sobie, że przebaczenie nie polega na zapomnieniu. Polega na odebraniu przeszłości mocy do definiowania naszej teraźniejszości. Piotr, Sylwia, ich mały dramat w kawalerce, to wszystko stało się odległym echem, hałasem z innego życia. Moje życie było tutaj, w domu wypełnionym światłem, w zapachu świeżej kawy, którą piłam samotnie, ale nie czując samotności. W planach podróży do Toskanii, w szkicach nowych projektów i w obietnicy spotkania z synem, który wreszcie zobaczył we mnie nie tylko matkę, ale człowieka. Nie jestem już echem w cudzym domu, jestem głosem we własnym, a ten głos dopiero zaczyna opowiadać swoją historię. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Czy kiedykolwiek czułaś, że musisz zawalczyć o siebie? Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych opowieści o sile, odwadze i odnajdywaniu siebie na nowo.